Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Czy pan jest właścicielem mm, Mercedesa srebrnego?
Mercedesa białego.
O, białe, biały, srebrny, proszę pana. E, Dzwonię do pana, ponieważ e, jestem zdegustowany formą, w którym pan parkuje swój samochód. E, I chciałem po prostu panu powiedzieć, że jeśli następnym razem e, aż, aż tak chujowo pan zaparkuje swój samochód, że będzie mi utrudniał e, dojazd do mojego domu, to po prostu wstanę i panu wypierdolę, tak?
Ale gdzie, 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 gdzie pan to...
Proszę pana, nie, niech pan się nauczy parkować. Ja powtarzam, ja mam, proszę pana, czarny pas w poniżaniu, więc wstanę po prostu, poczekam, aż pan podejdzie do samochodu i panu wypierdolę listwę w twarz. Zrozumiano?
Tak jest.
No. No to spierdalaj, leszczu.
Dobranoc.
No wypierdalaj! Odłóż słuchawkę, ale to już, kurwa. No i to mi się podoba.
Halo.
Dzień dobry, dział kadr z firmy Nitro Blowjob, Jarosław Cichociemny przy telefonie. E, Z tego co widzę, reprezentuje Pani bardzo liczną grupę społeczną, jest Pani bezrobotną na zasiłku i właśnie dlatego po, powinna Pani pragnąć dołączyć do naszej firmy, która e, poszukuje pracowników.
To znaczy?
To znaczy, proszę Pani, jest tak, mm, nasze wymagania wstępne to jest punktualność, siedem godzin pracy dziennej, pięć dni w tygodniu, wynagrodzenie wynosi dwa tysiące dwieście złotych brutto. E, Praca jest na miejscu, e, u Pani w mieście, jeśli dobrze doczytałem.
W Rząśniku?
Dokładnie.
A gdzie dokładnie?
W Rząśniku.
No ale gdzie?
W centrum.
A co to jest za praca?
E, To jest, proszę Pani, y, kompleksowe blowjobowanie klientów.
Może mi pan to przetłumaczyć?
E, e, A, a blowjob for the client, tak na przykład po angielsku.
No dobrze, a co musiałabym robić?
Blowjoby.
Słucham?
Blowjoby. Blowjob. Przetłumaczyć to Pani?
No to nie wiem, o co panu chodzi.
To ja Pani, proszę, proszę Pani, może Pani inaczej zrozumie, e, po hiszpańsku una mamada.
Ale powie mi pan, co bym musiała robić.
Blowjoby.
Co?
Blowjoby.
A co to znaczy?
E, To znaczy, proszę Pani, to jest, kom- to jest, no tak jak Pani mówiłem, to jest kompleksowe, kompleksowe blowjobowanie klientów.
Ale co, chodzenie po domu czy coś?
No i w domu, proszę Pani, na miejscu, tak. Tu, tu blowjobik, tam blowjobik, y, tu chusteczka higieniczna, wie Pani.
<laughs> Ja, ja nie wiem, o co panu chodzi.
O blowjoby, proszę pani. Więc jeszcze raz, y, ja się pani przedstawię. Jestem Jarosław Cichociemny, jestem, mm, jestem z Wydziału Kadr z firmy Nitro Blowjob. I tak jak mówiłem, z tego co zauważyłem na, na, na platformie tablica kropka p l, e, reprezentuje pani bardzo liczną grupę społeczną, jest pani bezrobotną na zasiłku i właśnie dlatego chciałem panią przyjąć do pracy na stanowisko e, wyższego magistra e, w, w zakresie blowjoba.
No dobrze, ale ja nie, ja nie rozumiem, o co panu chodzi.
Em, Pani jest bezrobotną, tak?
No tak.
I pani chce pracować. No to czego pani nie rozumie?
No tak.
Ja jestem z Wydziału Kadr Nitro Blowjob, Jarosław Cichociemny przy telefonie. I chciałem pani zaoferować pracę wyższego magistra do spraw blowjoba w naszej firmie. I tak jak mówiłem, wymagania wstępne to jest punktualność, siedem godzin pracy dziennej, pięć dni w tygodniu i wynagrodzenie wynosi dwa tysiące dwieście złotych brutto.
No dobrze, ja rozumiem, tylko nie wiem, co ja musiałabym robić.
Tak. Blowjoby.
<laughs> Ale, ale co to jest?
Proszę pani, przy, załóżmy, niech pani się wczuje w sytuację. Przy-, podchodzi, podchodzi do pani klient, nie, i mówi suck my freaking bitch, dick, i pani wtedy robi blowjoba, tak?
A można jakoś się z panem na rozmowę umówić?
Proszę?
Pytam się, czy na rozmowę można się z panem umówić.
Właśnie rozmawiałem, proszę pani, jeśli pani chce, e, takie, taki, e, face to face tak zwany, tak? No to proszę mnie dodać na Facebooka Jarosław Cichociemny.
Jeś, jeszcze raz, bo pan za szybko mówi.
E, bo pani powiedziała, że chce pani takie, wie pani, taką rozmowę face to face, to mój Facebook to jest Jarosław Cichociemny, zapraszam serdecznie. Tam możemy też również, y, przedyskutować niektóre warunki umowy. Jeśli pani oczywiście jest nadal zainteresowana i chce pani opuścić bardzo elitarną, ale jakże, y, udręczającą grupę bezrobotnych Polaków, tak?
No dobrze, ale można się osobiście z panem umówić?
A może się pani umówić, tylko wie pani, ja mam żonę, więc, y, więc, więc wie pani, kawka i do domu, tak? Ja rozumiem, że, że jestem bardzo atrakcyjną osobą, bardzo bogatą, ale jednak, wie pani, kawka i do domu, ja jestem osobą wierną, mm, i w ogóle żyję w celibacie, tak?
Oj. <laughs> Dobra, to można się na to spotkanie z panem umówić, czy nie?
No tak. U-
Znaczy chodzi, chodzi mi o pracę.
A, czyli pani chce ta, bardziej taki, taki casting przejść, tak?
Można tak powiedzieć.
O, to oczywiście jest taka, proszę pani, możliwość. Musiałaby pani podjechać do siedziby naszej firmy Nitro Blowjob i powiedzieć, że pani jest od blowjoba, tak? E, Najpierw panią sprawdzi bramkarz, czy pani nie ma e, różnych niebezpiecznych... Aha, i jest jedna, jedna rzecz. Ma pani pełne uzębienie?
No wie pani, klient, klient wymagający czasami jest, proszę pani, i wie pani, jak, jak, jak widzi dziurę, to...
A co to ma do rzeczy?
Znaczy, on, klienci lubią dziury, ale wie pani, nie tam, nie tam, nie tam gdzie, gdzie dziura jest, to jednak czasami, proszę pani, jest, że tak powiem, utrapieniem dla klienta naszego. A klient nasz pan, proszę pani, płaci i wymaga, więc no najwyżej możemy pani, wie pani, no nie wiem, pierdolnąć jakąś sztuczną szczękę czy coś, ale uzębienie musi być kompletne.
Nie.
Tak jak zaświadczenie o nieposiadaniu chorób wenerycznych, rzeżączka, kiła, syfilis, H I V, tak. To jest, to jest też bardzo ważne w naszym zawodzie, bo różne rzeczy się dzieją na zjazdach integracyjnych, wie pani. A dziękuję, dziękuję, rozłączyła się. <coughs> Szmata.